W dzisiejszym odcinku Wiedźmina by Netflix. Ciri i Geralt zabiegają wspólnie o względy Triss Merigold. Młoda Ciri nie może pogodzić się z tym, że czarodziejka woli męskiego Gerwazego. Jak skończy się historia tego miłosnego trójkąta? Następnie Lambert wychodzi z szafy i spędza błogie chwile u boku męskiej kurtyzany. Eskel jest jeszcze większym drewniakiem. Z kolei Gerwazy odrzuca swoje miecze, zaś jego nową bronią jest kość udowa Płotki. Nie, to nie jest żart. To wszystko naprawdę miało pojawić się w serialu. Posłuchajcie dalej. Witam was w kolejnym filmie dotyczącym Netflixowego produktu wiedźminopodobnego. Ostatnio się zajmowaliśmy tym, dlaczego Eskel został tak spartaczony, jak został, a teraz zajmiemy się czymś nie mniej ciekawym, tak? Zajmiemy się w związku z tym bardzo ciekawym artykułem, gdzie dowiemy się nieco więcej o usuniętych wątkach. Usuniętych wątkach i scenach i postaciach z drugiego sezonu tego cyrkusu od Netflixa. Myślę, że opadły już emocje, ciśnienie w większości, także możemy na spokojnie się tym zająć, na chłodny umysł i to zanalizować, tak? No. Ale najpierw szybkie ogłoszenie. Jak pokazują nieubłagane statystyki, tylko 30% ludzi oglądających moje filmy subskrybuje ten kanał. Chcesz pomóc mi się rozwijać? Nie bądź parówą. Zostaw suba i walnij w dzwona. Z góry dzięki mordo, a teraz wróćmy do materiału. Dobra, no pierwszym co widzimy jest co? Pa, para, pa, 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 pa. Scena zbliżenia między Triss i Gerwazym. Scenka, w której Triss i Gerwazy mieli skończyć po prostu wspólnie w wyrku. Jak się okazuje, taka scena była kręcona. I miała się tam znaleźć. Wedle tego, co czytamy, podczas wizyty w Kaer Morhen, oni na początku mieli zachowywać się po prostu jak przyjaciele, ale potem mieli zagrać w jakąś dziwną grę. Ktokolwiek wygrywał rundę w tej grze, ten miał zadawać pytanie. Tak czy inaczej, po kilku kolejkach skończyło się to po prostu w wyrku. Tak? Tutaj, proszę bardzo. Dlaczego scenka została wycięta? Jak sądzicie? Dlaczego Netflix uznał, ej no słuchajcie, skoro już tak zarżnęliśmy całą historię, to czemu jeszcze by nie pozwolić kogoś zarżnąć w tej historii dodatkowo? Okazuje się, że tym, kto stawał okoniem w tym wszystkim, kto nie pozwolił na to, był kto? Henry Cavill. Henry Cavill, nalegający na to, żeby w jakikolwiek sposób jeszcze się trzymać tego, co było w książkach, uznał, że nie, to nie będzie dobra scena, bo tego po prostu nie było w książkach. Mhm. Mimo początkowych takich zamiarów scenarzystów, to on uznał, że tej sceny w ogóle robić nie będą, tak? Mimo że tam już nagrali część. Także słuchajcie, kolejny przypadek tego, kiedy to aktor grający główną rolę musi dbać o to, żeby to, w czym gra, w ogóle przypominało pierwowzór.
Tylko u Netflixa. To jest dopiero początek, bo jak się okazuje, wątkiem, który miał się pojawić, miała być Ciri, która się zadłuża w Triss. Kojarzycie taki wątek? Ten miłosny trójkącik? Geralt, Triss, Ciri? A? Z książek? Bo ja tak średnio najeża. Pomijając fakt, że w książkach to Ciri będąc w kaer morhen była dzieckiem, tak więc to podchodzi już tak trochę... Halo, prokurator. Halo? Prokurator, proszę wjechać na Netflixa. <laughs> Bo tu się już dzieją trochę rzeczy niesmaczne. Tragedia, słuchajcie. Kto to w ogóle wymyślił? Tak? Ja dobrze wiem, co oni planują z Ciri w trzecim sezonie. Ja dobrze wiem, że oni planują z niej zrobić symbol! Symbol równorodności kolorowy. I jak widać, te plany już dotyczyły nawet drugiego sezonu. Jak czytamy sobie, seksualność Ciri miała być tutaj, już miała się pojawiać w tym sezonie, już miała być zgłębiana. <laughs> I jak czytamy dalej, tam gdzie w serialu widzieliśmy Ciri, która komplementowała wygląd Triss, tak, za to jak Triss wyglądała, to pierwotnie miało w tej scenie być coś więcej, tak? Pierwotnie Triss miała otwarcie flirtować z Geraltem, ale Ciri widząc to, miała być skrycie zazdrosna, ale nie o Geralta, lecz właśnie o Triss! To nie miało być tak na zasadzie, ej ty babo, czemu z moim papciem tutaj flirtujesz? Nie, nie, nie. To miało być na zasadzie, ej ty samcu, czemu flirtujesz z tą ładną panią? Może ja też bym chciała. W innej scenie widzieliśmy w serialu, jak ona założyła taką tą suknię i ci wiedźmini się z niej śmiali. Pierwotnie to miała być scena, gdzie Ciri zakłada męską koszulę, podobną do tej Geralta, żeby zaimponować Triss. Ale przejdźmy do creme de la creme, okej? No tak, bo to dopiero było... <laughs> To dopiero było preludium! To była dopiero uwertura idiotyzmu. Słuchajcie, mianowicie nie wiem, czy wiecie, ale w wersji Netflixowej Lambert miał być biseksualny. Miała być scena, jak te prostytutki przybyły do kaer morhen. W serialu widzimy, jak Lambert tam się ściskuje raz z jedną, raz z drugą. To pierwotnie to miało być raz z jedną, a raz z drugim. <laughs> Oczywiście to nie są prostytutki, to są, jak to się mówi, rzekrzworkerzy, tak? Rzekrzworkerzy to są. To jest nowy, wspaniały świat, słuchajcie. Prostych tutek już nie ma. <laughs> Kurwa mać. <laughs> Jak czytamy w opisie, jedynym powodem, dla którego ta scena się nie udała i została zrobiona inaczej, nie było to, że oni zrezygnowali z tego pomysłu. Nie, nie, nie. <laughs> Jedynym powodem było to, że nie udało im się znaleźć męskich aktorów, którzy chcieliby coś takiego zagrać.
Rozumiecie? Nie znaleźli męskiej, prostej tutki. W sensie aktora, który zagrałby męską, prostą tutkę. I który by mógł tutaj sobie z Lambertem jakoś tam, wiecie, cimci-rimcim, nie? To był jedyny powód. Nie, nie, kurwa. Książki? Materiał źródłowy? Jakiekolwiek, wiecie, konsekwencja postaci? Nie, kurwa! Nie było takiego aktora! No kurwa, musimy rzucić dwie baby, no tfu! Chłop z babą, tfu, jak tak można? Jakie to tfu, patriarchalne i nienowoczesne. Jak sobie czytamy dalej, postać Eskela także została zmieniona w trakcie. Wedle tego, co możemy się dowiedzieć, to o ile jego przeznaczenie już od początku było ustalone, że tak, że on się zamieni w dziwnego drzewopodobnego stworka i umrze, zresztą o Eskelu mówiłem ostatnio, to oryginalnie jego postać miała być jeszcze bardziej gówniana. Ten bohater miał w oryginale, tak, w pierwotnym skrypcie Netflixa, być jeszcze bardziej gówniany, jeszcze bardziej takim dupkiem miał być po prostu, nie? Można było jeszcze bardziej? Najwyraźniej dla Netflixa skala jest wyjebana w kosmos, kurwa. Nie, nie ma... <laughs> There's no limits normalnie, ale chyba w dół te limity idą i tam nie ma limitów dla Netflixa. Ech. Ostatnią rzeczą, jaką tam miała jeszcze się pojawić, to były flashbacki, gdzie widzieliśmy młodego Vesemira, młodego Geralta i Deglana. Kojarzycie? Kto to, jaki, to, kto, jak? No to ja wam powiem, to z tego animka, z tego Netflixowego animka o Vesemirze. Ten Wiedźmin, co uczył Vesemira, on tak miał rzekomo na imię, nie? Musiałem sprawdzić to info, żeby się w ogóle... <laughs> żeby w ogóle skojarzyć, kto to był, w ogóle co to było, skąd to się wzięło, nie? Tak bardzo to nie zapadało w pamięć. I jak tu widzimy, nawet nagrano właśnie pierwotnie sceny z młodym Geraltem, jak był tam małym wiedźmaczkiem. No ale ostatecznie te sceny wycięto. Nie? Tam jeszcze było parę innych takich mniejszych informacji, ale one już są tak właśnie mniej istotne. No może poza ostatnią. <laughs> Poza ostatnią, mianowicie w tym odcinku, gdzie płotka została bezpardonowo załatwiona, to tam kojarzycie, był ten latający potwór, on sobie latał, Geralt wystawił Ciri na przynętę, dziewczyna, którą miał chronić, została przynętą, bardzo książkowo. Tak czy inaczej, wtedy pamiętacie, Geralt skoczył na tego potwora i on go dziabnął jakimś kołkiem, czy kuźwa czymś, nie? Pierwotnie to nie miał być kołek. Pierwotnie to miała być kość płotki. Tak? Miał wziąć kość płotki i tą kością tego stwora zaciukać. Perfekcyjna fabuła. Niesamowita. Także słuchajcie, tak, jak dobrze widzicie, to co pokazał nam Netflix, to była wersja light. To był Netflix Zero. Netflix No Sugar. <laughs> Mogło być dużo gorzej i nie wątpię, że w trzecim sezonie scenarzyści i showrunnerka pokażą, na co ich stać.
Cyrk jedzie dalej, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Które z tych scen powinny się pojawić i które są najbliższe książkowemu oryginałowi? <laughs> Komentarze oczywiście należą do was. Ja, rzecz jasna, odsyłam do was do poprzednich materiałów w tym i w innych tematach. Odwiedźcie mnie także na moich mediach, na moim Facebooku, na moim Instagramie. Będzie mi bardzo miło. Na Instagramie dołączycie do grona moich obserwujących, czyli do mnie, mojej mamy i do moich multikont. Polecam, pozdrawiam. Tak czy inaczej, widzimy się już niedługo. Teraz jestem obecnie na małym urlopie, więc na razie streamów nie ma. Streamy startują ponownie dopiero od przyszłego tygodnia. Ale co mogę powiedzieć? Ode mnie to tyle. Z brodatym pozdrowieniem, DRWAL Rębajło.